To jeszcze sekundkę. Poczekamy. To jest spontan. 100% Marcina. I co, możemy? Możemy.
Dzień dobry Państwu. Jest takie polskie powiedzenie, gdzie sędzia stronniczy, tam sprawiedliwości nie znajdziesz. Albo francuskie. Jaki sędzia, taki wyrok. Otóż coś, co jest dorobkiem naszej cywilizacji, wskazuje na to, że wtedy, kiedy jest podejrzenie co do braku bezstronności, obiektywizmu sędziego, to należy wyłączyć sędziego. Nawet wtedy, kiedy byłoby założenie, że ten sędzia będzie starał się działać obiektywnie, ale w odbiorze zewnętrznym mogłoby wytworzyć się przekonanie, są ku temu podstawy pewne, że nie będzie orzekał w sposób bezstronny i obiektywny, to w interesie, najlepiej pojętym interesie sądownictwa jest takich sędziów wyłączać, podobnie prokuratorów. Dlatego ustawodawca nie tylko polski, ale wszystkich cywilizowanych krajów stworzył instytucję wyłączenia sędziego. Są takie przypadki, gdy wyłączenie następuje z urzędu i są takie, które powinno nastąpić na wniosek bądź z impulsu samego sędziego, który kierując się względami na dobro wymiaru sprawiedliwości sprawy sądzonej takie działania podejmie. I od jakiegoś czasu spotykamy się z Państwem, wskazując liczne przypadki takiego jaskrawego, oczywistego łamania prawa, które pokazują chęć przejęcia pełnej władzy nad obszarem wymiaru sprawiedliwości przez aktualną ekipę rządzącą, pana Tuska i Bodnara. Pierwszym tego przejawem było oczywiście nielegalne, bezprawne, przestępne przejęcie Prokuratury Krajowej. O tym tu i dzisiaj już nie będziemy mówić, ale kolejnym były przejęcia nielegalne władz polskich sądów, w tym Sądu Apelacyjnego w Warszawie i Sądu Okręgowego, co nastąpiło z pogwałceniem obowiązujących ustaw i prawa. Ale następnym tego wyrazem, konsekwencją można by rzec, były manipulacje. I są manipulacje związane z przydziałem sędziów do spraw, zwłaszcza tych, które mają polityczne znaczenie dla aktualnego obozu władzy. Wiemy o tym, że jednym z punktów 100 bodaj, <clears throat> które zobowiązał się realizować Donald Tusk, było rozliczenie poprzedniej ekipy władzy.
Zjednoczonej Prawicy. Dlatego do tego potrzebny jest lojalny prokurator i lojalny sędzia, zwłaszcza jak nie ma dowodów. I niestety te mechanizmy związane z manipulacjami w obszarze losowania sędziów, no udowodniliśmy, że one mają miejsce. Odwołam się do swojego przykładu, kiedy był losowany sędzia w sprawie wniosku komisji, byłej komisji, dziś nielegalnie działającej Komisji Śledczej do spraw Pegasusa i okazał się być nie dość zaufanym aktualnej władzy, to losowanie unieważniono, pokazywałem tego dowód i poddano jeszcze raz sprawę losowaniu, tak aby już właściwa osoba została wylosowana i tak się stało. Dodam, że ustawa obowiązująca w Polsce nie przewiduje unieważniania losowań, a jednak tak zrobiono. Za wszelką cenę chcąc zapewnić właściwe rozstrzygnięcie po myśli władzy. Dlatego przejmowano te sądy, dlatego właśnie to wszystko się dzieje. I nie inaczej było ze sprawą Funduszu Sprawiedliwości. W sprawie Funduszu Sprawiedliwości akta są dalej niedostępne dla obrońców i nie mogą poddać kontroli pełnego procesu wyłaniania i losowania sędziów, ale wiemy już dzisiaj na pewno, że doszło do oczywistej manipulacji polegającej na tym, że tuż przed skierowaniem aktu oskarżenia w sprawie Funduszu Sprawiedliwości do sądu pan minister Bodnar delegował do tego sądu, do tego jednego, jedynego wydziału Sądu Okręgowego w Warszawie aż 5 nowych sędziów. A to oznacza, że ci sędziowie byli nieobciążeni, tak jak pozostali sędziowie, którzy już tam występowali. A to oznacza też, że maszyna losująca, w cudzysłowie, czyli ten algorytm tak działa, że spośród wszystkich sędziów zawsze wybiera 4 najmniej obciążonych. Więc było jasne, że prawie wszyscy ci delegowani sędziowie znajdą się w maszynie losującej i niemal tak się dokładnie stało. Było więc jasne, że któryś z tych sędziów ma ogromne szanse na to, aby być wylosowanym. I tak się stało. Została wylosowana pani sędzia Kosek-Janusz, tak? Koska-Janusz. Z tą panią mam już długie przejścia, ale do tej pory nazwiska, jak widzicie państwo, jeszcze nie opanowałem. Niemniej to, co jest jeszcze ciekawe i warte uwagi, to fakt, że wszyscy ci sędziowie delegowani przez pana ministra Bodnara mieli pewną wspólną cechę. Ta wspólna cecha to zaangażowanie polityczne po stronie aktualnej władzy, to jasne poglądy negatywne w stosunku do poprzedniego kierownictwa Ministerstwa Sprawiedliwości. To jest właśnie ta rękojmia, która kierowała, jak się wydaje, panem Bodnarem, który właśnie tak dokładnie dobrał tych wyjątkowych, zaufanych sędziów, by nie było niespodzianek, by wyrok, jeśli zapadnie, to był taki, jak mówi to francuskie powiedzenie, jaki sędzia, taki wyrok. Jakie oczekiwanie władzy, taki wyrok, dodałbym. Więc kiedy doszło do losowania, pani sędzia Kossak-Janusz została wylosowana. Przez kilka długich dni prowadziliśmy akcję informacyjną pokazującą, że ta pani była w bardzo ostrym konflikcie z poprzednim kierownictwem ministerstwa, które przecież jest czynione, co państwo wiecie, odpowiedzialnym za Fundusz Sprawiedliwości. Że była w tym konflikcie w wymiarze procesu, który się toczył cywilnego, że była w konflikcie z kierownictwem również w wymiarze sporu medialnego, gdzie atakowała poprzednie kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości, w tym mówiącego te słowa, gdzie były wzajemne przytyki i nieprzyjemności z obu stron kierowane z jednej strony ze strony pani sędzi, z drugiej strony my też ocenialiśmy panią sędzię tak, jak uważaliśmy to za właściwe i zgodnie z prawdą, z naszym przekonaniem. I wreszcie pani sędzia mocno straciła i na prestiżu, ale też na pieniądzach poprzez zdegradowanie jej moją decyzją, czy podległego mi wiceministra i przesunięcie jej do sądu, przesunięcie jej do sądu rejonowego, sądu okręgowego, gdzie była delegowana. A mimo to, mimo takiego zaangażowania emocjonalnego w spór z byłym kierownictwem sprawiedliwości, mimo poczucia wielkiej krzywdy ze strony pani sędzi, nieuzasadnionej z naszego punktu widzenia, ale jednak pani sędzia została wylosowana i dała się wylosować i nie widziała powodu, aby spontanicznie natychmiast po tym losowaniu wyłączyć się ze sprawy. Ta refleksja przyszła dopiero po wielu dniach też naszych alarmistycznych informacji pokazujących, że jej obecność na rozprawie w sprawie Funduszu Sprawiedliwości to jest zaprzeczenie elementarnej uczciwości i sprawiedliwości, bo podważenie czegoś, co jest zasadą wszystkich cywilizowanych państw, czyli gwarancji obiektywizmu i bezstronności sędziego. Skoro tylu jest sędziów w Warszawie, kilkudziesięciu, to gdzie jak gdzie, ale w tym sądzie nie ma problemu, aby wybrać innego sędziego. No i po tym długim procesie kwestionowania obiektywizmu i wiarygodności w tej sprawie pani sędzi, wreszcie sięgnęła po rozum do głowy i doszła do wniosku, że rzeczywiście jest coś na rzeczy. I złożyła wniosek o wyłączenie. No i co? Jaki jest tego efekt? Uzasadniała to rzeczywiście, że jej obiektywizm w tej sprawie jest bardzo wątpliwy, z czym się zgadzamy w 100%. Żałujemy, że tak późno to zauważyła, co prawda. No ale jednak dała temu wyraz w postaci pisma, które skierowała do sądu.
I okazało się, że jej kolega sędzia uznał, że te wszystkie sprawy, ten proces, te konflikty, te emocje wielkie, które towarzyszyły sporowi, to żaden problem. I że pani sędzia, no wbrew zdrowemu rozsądkowi każdego przeciętnego, przyzwoitego człowieka, będzie obiektywnie gwarantować obiektywne rozstrzygnięcie sprawy Funduszu Sprawiedliwości. Drodzy Państwo, no, to jest pokaz wyjątkowej zuchwałości środowiska sędziowskiego, a tak naprawdę zuchwałości Bodnara i jego nowych władz Sądu Okręgowego w Warszawie, które zdecydowały się taki proces przeprowadzić. To po prostu brzydko pachnie, to pachnie taką ustawką, że oto sędzia składa wniosek pro forma, odpowiadając na zarzuty, które przecież mają swoje mocne podstawy, to każdy z tym się zgodzi, a później jej kolega i tak robi swoje i pani sędzia dalej ma sprawę sądzić. To jest kpina z elementarnej uczciwości i sprawiedliwości. Tutaj sprawiedliwości nie znajdziemy przy takim sądzie. Ale co więcej, sąd, który jest tak stronniczy, jakby z samego założenia, z definicji, który jest tak uprzedzony emocjonalnie, w tak silnym sporze emocjonalnym, też prestiżowym z ludźmi, których dotyczyć może przyszłe rozstrzygnięcie i wyrok, no, na zdrowy rozum nie może w oczach każdego rozumnego człowieka uchodzić za tego, który zagwarantuje obiektywne, bezstronne i sprawiedliwe rozstrzygnięcie tej sprawy. Więc tak naprawdę to Bodnar sobie strzelił w kolano, dbając o to, aby ta sprawa była rozstrzygana przez takiego sędziego, bo pokazał tym samym kruchość własnej wiary w zasadność oskarżenia księdza Olszewskiego, obu pań z Ministerstwa Sprawiedliwości, urzędniczek, ale też i w wątkach innych pana ministra Romanowskiego i innych osób, które mają być też w przyszłości oskarżone w związku z tym wyrokiem, a ten wyrok ewentualnie jakby zapadł, będzie przerzutował na całą sprawę i inne osoby też odpowiedzialne ewentualnie w ramach rozliczania politycznego, które pan Bodnar w tej sprawie realizuje. Więc mamy do czynienia z kolejnym jawnym <clears throat> dowodem brutalnej instrumentalizacji prawa, instrumentalizacji procesu karnego dla celów czysto politycznych. Tylko dlatego, żeby władza z góry wiedziała, jaki wyrok zapadnie.
Dziękuję. Jeśli ktoś jest pewny dowodów, to niepotrzebny jest mu przychylny sędzia. Tak można najkrócej powiedzieć to, z czym mamy do czynienia. I zewnętrzne zachowanie sędziego jest oczywiście bardzo ważne, ale ocena społeczna, zewnętrzna ocena społeczna tego zachowania to jest właśnie to, co przesądza o bezstronności sędziego. I to już Trybunał Konstytucyjny z sędzią Łętowską, z sędzią Zdziennickim. Przesądził wiele lat temu, w 2004 roku. To są ich przecież idole. Sędzia Zdziennicka, pani profesor Łętowska, sędzia Zdziennicki. To są sędziowie, którzy przez lata byli przecież tymi, na których oni się powoływali. I rzeczywiście tego typu standardy zostały wypracowane, że ważne jest, o czym mówił pan minister, ocena zewnętrzna zachowania sędziego. Ważne jest to, czy sędzia sprzyja tym standardom niezawisłości, bezstronności, ale ta ocena zewnętrzna ma pierwszorzędne znaczenie. Jeżeli sama sędzia wyraziła swoje przekonanie, że nie będzie bezstronna, że nie będzie obiektywna, a mimo to zapada decyzja, żeby ta sędzia sądziła tę sprawę, no to nie inaczej, tylko o ustawce można w tej sprawie mówić. Sędzia stronniczy to wyrok z góry nieważny. To wyrok, który nie ma absolutnie żadnej podstawy, żeby się ostać. Można kwestionować dowody, można rozmawiać o karze, ale sędzia bezstronny i obiektywny to jest, proszę państwa, fundament sprawiedliwości. Dlatego też niestety w tej sprawie mamy do czynienia z absolutnie skandaliczną i niedopuszczalną sytuacją wyznaczenia sędziego, który powinien być po prostu wyłączony i który sam twierdzi zresztą, że powinien być wyłączony, a mimo to dochodzi do sytuacji kuriozalnej, że desygnuje się sędziego, który sam się czuje stronniczy.
Szanowni Państwo, żeby jeszcze uplastycznić i zobrazować kuriozum tej sytuacji, są tu młodzi ludzie, może odwołam się do porównania sportowego. Wyobraźcie sobie Państwo, że ma się odbyć Grand Derby, mecz Realu Madryt z Barceloną. No i zostaje wyznaczony sędzia. Okazuje się, że w wyniku śledztwa fanów, którzy sprawdzają, skąd jest ten sędzia, okazuje się, że sędzia mieszka w Barcelonie, że jest fanatykiem Barcelony, jest ultrasem Barcelony i ten człowiek jest wyznaczony na sędziego Grand Derby. Czy kibice Realu Madryt, czy drużyna Realu Madryt mogłaby mieć poczucie, że ten mecz będzie sprawiedliwy? Czy miałaby poczucie, że zarządza piłką nożną UEFA czy UEFA Lonia? No to jest dokładnie taka sama sytuacja. Mamy do czynienia ze skręcanym politycznie śledztwem od początku, o czym sam się przekonałem na własnej skórze, bo wczoraj przy dyskusji na temat odebraniu immunitetu dla posła Dariusza Mateckiego, pan prokurator Ślepokura, który na swoim Twitterze uwielbia grillować i atakować rząd Prawa i Sprawiedliwości, to też odrębny wątek, jeśli chodzi o bezstronność tych wszystkich osób uczestniczących w postępowaniu. Pan prokurator Ślepokura przywołał zeznania tego pana z wąsem, nie wiem, czy kojarzycie, co się ucharakteryzował na jakąś postać komiczną. I pan z wąsem powiedział, że z Funduszu Sprawiedliwości miał być opłacany portal Lubelskie Info, który miał wspierać posła Jana Kanthaka.
No i słuchajcie, taka praca domowa, patrząc tutaj na młode osoby, wygooglujcie sobie, wejdźcie na stronę Lubelskie Info i wpiszcie moje nazwisko. Możecie wpisać je z błędem, bo niektórzy popełniają błąd pisząc moje nazwisko, lub poprawnie. Jak wpiszecie Kanthak, to wyświetli wam się jedna informacja. Zero. Zero informacji na portalu na temat posła Jana Kanthaka. Może żyjemy w czasach orwellowskich i niektórzy mówią: Janek, ty się powinieneś cieszyć, bo oni mogli o tobie pisać źle. Skoro nie pisali, to dobrze. No, może rzeczywiście. Ale prawda jest taka, że na podstawie zeznań takiego człowieka chce się wsadzać do więzienia byłego wiceministra sprawiedliwości, obecnego posła, drugiego posła tworzącego największy klub parlamentarny opozycyjny w Polsce. I pytanie, szczególnie do was młodzi, gdzie my żyjemy? Gdzie my żyjemy?
Szanowni Państwo, zuchwałość tych polityków w togach nie zna granic, kiedy razem z ministrem Zbigniewem Ziobro budowaliśmy system losowego przydziału spraw. Właśnie po to go budowaliśmy, żeby skończyć z tym bezprawiem, przyznawaniem spraw po uznawaniu niby alfabetyczną listą, a tak naprawdę do sędziego kolegi. Daliśmy tam dużo zabezpieczeń, mnóstwo, w tym między innymi jawność tego systemu. Każdy może sprawdzić, ktoś w Suwałkach może sprawdzić, jak jest losowane są sprawy w Zgorzelcu, ktoś w Warszawie, jak w Szczecinie. I my też w sprawach Funduszu Sprawiedliwości dzięki temu mechanizmowi sprawdzamy. Ale okazuje się, że pan Bodnar sobie z tym poradził, bo wbrew ustawom dokłada kolejną cegiełkę do swojego aktu oskarżenia i mimo że system nie przewiduje unieważnienia losowania, powtórnego losowania, sobie z tym radzi. Losuje do skutku, ale co gorsza, znalazł metodę skrajnej manipulacji przez delegowanie. Znaczy, jeżeli chcesz mieć swojego sędziego, no to zasada jest prosta, losuj spośród swoich. Wystarczy tak ustawić skład w danej sekcji, w danym sądzie, żeby tam byli swoi. I teraz właśnie procedujemy, idziemy głosować nad ustawą zaproponowaną przez Bodnara, tworzącą korpus podnóżków Bodnara, ustawę o delegowaniu sędziów, gdzie kolejni widać, że już ci sędziowie ciągle te same twarze, to trochę głupio ciągle losować spośród swoich, więc kolejny świeżych będzie tam delegował, ale nie za darmo. Za grube dziesiątki tysięcy złotych, nawet 80 tysięcy złotych. Ci sędziowie nowi delegowani dotychczas nie mieli dodatków, a teraz pierwsza ustawa, którą Bodnar proponuje, to dodatki dla tych delegowanych. I nawet Rzecznik Praw Obywatelskich mówi, że im się to nie podoba. Nawet pan Balcerowicz Forum Obywatelskiego Rozwoju, ale co ciekawe, pana Bodnara w tej sprawie krytykuje nawet Homokomando tęczowego Rafała Trzaskowskiego. On ich nie słucha, mimo że zazwyczaj ich słucha. I w tym przypadku widać, jaką ma determinację, żeby tworzyć ten korpus swoich sędziów i losować do skutku spośród swoich, łamiąc wszelkie zasady związane z bezstronnością i wszelkie zasady związane z algorytmami systemu losowego przydziału spraw, który wprowadzaliśmy.
W związku z głosowaniami poprosimy jedno pytanie, dobrze?
Odnośnie tak zwanego okrągłego stołu. Pani komisarz Virkkunen od spraw cyberbezpieczeństwa chce się spotkać z polskimi władzami, żeby zabezpieczyć wybory pod kątem internetu, że będą chronić przed dezinformacją. Czy to jest jakaś forma możliwej ingerencji w wybory, szczególnie że pani Virkkunen jest koleżanką partyjną Donalda Tuska? Jeśli mogę szybko o komentarz do zachowania pana Witolda Zembaczyńskiego odnośnie nagrania, które wrzucił w internecie z pana udziałem w Sejmie.
No cóż, znamy praktykę Unii Europejskiej, wiemy, czego możemy się spodziewać, jakiej bezstronności. I najwyraźniej jest to kolejna próba wpływania na bieg wydarzeń politycznych w Polsce. Jest to kolejna próba ingerowania w przestrzeń wolnego internetu, pewnie po to, by go cenzurować. To, co tak trafnie wytyka Elon Musk i wskazuje, że te totalitarne zapędy wiążą się właśnie z chęcią zdominowania sceny politycznej przez jedyną słuszną linię polityczną, która dzisiaj rządzi Unią Europejską. Co do drugiego pytania, wie pan, no pan Zembaczyński miał możliwość zetrzeć się ze mną wtedy, kiedy zostałem przywieziony i dałem się przywieźć, sam zszedłem do policji, do Sejmu, no ale wtedy zabrakło odwagi. Zostałem zatrzymany w garażu, przetrzymywany tam 6 minut, aż pan Zembaczyński i inni uciekli z komisji. Wszyscy to widzieli, wszyscy to nagrali, więc wtedy, kiedy był czas na odwagę, okazał taki elementarny brak tego przymiotu, który zwie się odwagą. I co więcej, ten kolejny wniosek, jaki państwo posłowie nielegalnej komisji kierują o to, żeby przesłuchiwać, zwróćcie uwagę, nie jest na jutro ani na pojutrze, tylko na miesiąc czerwiec, co też wskazuje, że raczej nie rychło im do konfrontacji i zderzenia się na argumenty, bo chcą ominąć czas kampanii prezydenckiej, bo domyślają się, jakby to się skończyło. Dziękuję.